Dzień dobry, witam na kanale Wrestling Polska. Ja jestem Resivny i zapraszam na cotygodniowy przegląd newsów. A w dzisiejszym odcinku Jacob Crane został wyrzucony z federacji i to nie mylić z zawieszony. Ogłoszono nowe walki na Prime Time Wrestling Underground siedem i Starboy jest szalony. Victor Longman oficjalnie zadebiutuje. Dziedzic znowu się odkleja i wyzywa fanów. Ale zanim przejdziemy do newsów, koniecznie zostaw subskrypcję oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco. Jacob Crane został wyrzucony z Prime Time Wrestling. Zostało wydane nawet specjalne oświadczenie, w którym, jak czytamy, Federacja Kinguin Prime Time Wrestling informuje o zerwaniu współpracy z Jakubem Kamińskim we Jacobem Crane'em. Rozstanie jest konsekwencją rażących przejawów braku profesjonalizmu oraz licznymi próbami działań na szkodę federacji. I mamy podpisy zarówno pana Pawłowskiego, jak i Rzeźnika. Część fanów, w tym ja, ma nadzieję, że jest to tylko storyline, ale niestety brzmi to bardzo poważnie, tym bardziej, że zostało użyte nazwisko prywatne Jacoba. Możliwe, że federacja zerwała z nim współpracę przez udział w konkurencyjnej polskiej gali P P W. Miejmy jednak nadzieję, że jest to tylko storyline, a przy okazji zapraszam Was też w niedzielę o godzinie osiemnastej zero zero na nasz kanał, w którym pojawi się pierwszy time song Jacoba w P T W. Jeżeli chodzi o ten storyline, który ja mam nadzieję, że ma miejsce, polega to tylko po to, żeby Jacob właśnie raz tam wystąpił, powiedzmy, na tamtej gali, ale wróci do, do P T W z podkulonym ogonem i będzie mówił, że to właśnie P T W jest najlepszą polską federacją i może wróci jako, jako face. Ogłoszono nowe walki na Prime Time Wrestling i w pierwszej kolejności mamy do czynienia z Axelem Foxem versus Herco Whisky. Herco jest to argentyński zawodnik, który od początku nie przypadł do gustu nam Polakom, mimo swoich upodobań trunkowych. Powiedział, że skopie tyłek Axelowi, tak samo jak Messi skopie tyłek Lewandowskiemu na, mistrzowska-, na mistrzostwach. No a cóż, Polacy mają kilka osobowości, których się po prostu nie obraża.
Wszyscy przy barze kiedyś, dwóch gości nawaleni, tak dywagują sobie. I mówi, ty myślisz, że Robert z tych wszystkich sytuacji, jak strzelał, ma taką jedną, której do dzisiaj najbardziej żałuje? Mówi, no, jak ruch swoją starą. Ten aż wstaje i ty gościu w ryj dostaniesz. To takie teksty o Robercie.
Życzymy dużo szczęścia Axelowi, powodzenia, wygraj z nim. Ogłoszono nową walkę kategorii ciężkiej, ponieważ walczą Disco Pablo oraz Samson. Jest to o tyle ciekawe, że zazwyczaj w P T W nie było takich pojedynków w przypadku Polaków, że mamy do czynienia z, y, no, sympatycznymi postaci-, postaciami. Y, zobaczymy, jak to wyjdzie. Moim zdaniem to może być bardzo ciekawy mecz, jeżeli go tylko Longman nie przerwie. <laughs> Ogłoszono walkę Pure Gold versus Starboy Nano Lopez, czyli pierwszy w historii polskiego pro wrestlingu handicap match. E, oczywiście mam tutaj na myśli Federację P T W. E, no ja tutaj jestem w szoku, że tak powiem, że Starboy się tego podjął. Wiem, że on jest zły po porażce z Sinisterem, e, no ale handicap matchu się nie spodziewałem. Swoją drogą, jeżeli Starboy wygra handicap match, wydaje mi się, że mm, no chyba coraz bardziej będzie się zbliżał po tytuł mistrza P T W. Oczywiście mam nadzieję, że, ten, że to mistrzostwo, e, powstanie w końcu. Co ciekawe, Pure Gold ma już przeciwników na kolejne undergroundy, e, ponieważ szukają zaczepek. Na przykład Vic Golden e, chyba zawalczy z Iskrą po tym, jak napisał, żeby się już ugasił, no a Gabirel Queen z Sinisterem, ponieważ po prostu go zdenerwował. Longman w końcu przemówi. Jest to o tyle ciekawe, że do tej pory tylko atakował Disco Pablo, który skomentował to, że nie ma wytłumaczenia na jego zachowanie. Mam nadzieję, że to będzie cały debiut, a nie tylko mm, promo. I myślę, że to może być wstęp do fajnego storyline'u. I jestem bardzo, bardzo ciekawy. Ja czekam na debiut Longmana w sumie odkąd się pojawił, ponieważ uważam, że to może być zawodnik kompletny i to może być naprawdę ogromna gwiazda P T W, więc ja tutaj nie mogę się doczekać tego, aż on zadebiutuje, aż przemówi. No jestem po prostu ciekawy, ponieważ jest to na tyle tajemnicza i enigmatyczna postać, że chyba każdy z fanów P T W przyzna mi rację, że nie może się doczekać jego debiutu. Syriusz zaczepia Starboya Nano Lopeza, a ten mu odpowiada w bardzo przyjazny sposób. Tutaj e, <laughs> Syriusz napisał Hernandez, czas spróbować swojej kuchni, na co e, Starboy mu odpisał, że bardzo się cieszy, że docenia jego kuchnię, bo założył, że będzie mu smakować, e, bo to chyba były jakieś tam churrosy czy coś takiego. Syriusz kłóci się z fanami. Jak widzimy na załączonym obrazku, poszło dość grubo. Zastanawiam mnie tylko, czy Syriusz naprawdę aż tak dał się wyprowadzić z równowagi, czy jest to taka prześmiewcza kreacja. Jestem tutaj bardzo ciekawy tego, no ponieważ Syriusz coraz częściej się kłóci z fanami i to nie tylko wchodząc do ringu, ale również na Instagramie. Nie wiem, czy był ten, ten komentarz był na tyle zapalający, aby się aż tak odpalać, no ale Instagram płonął. Jak sądzicie? Napiszcie w komentarzu, czy Syriusz dał się wyprowadzić z równowagi, czy zrobił to po prostu specjalnie. Na dziś to już wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek i udostępnić go swoim znajomym. Do zobaczenia za tydzień w piątek. Cześć!